Dzień dobry, moi kochani. Witam Was w nowym odcineczku u Domelosa na kanale. Mła, to Domelos. Jedziemy zawieźć zaległe jedzenia dla psa Emilowi. No tak nie mam jeszcze wszystkich. I oprócz tego jadę jeszcze zobaczyć, jak Emil zasiał, bo w weekend mnie nie było. A Emil siał, słuchajcie, pszenicę po tej naszej wspaniałej soi. I tak sobie wymyśliłem, że dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić pewnym, słuchajcie, sprawom oczywiście związanym z rolnictwem. Tak, ale troszeczkę w innym wymiarze. Żeby, chciałbym Wam powiedzieć pewną historię z mojego życia, jako mało nie zostałem bankrutem. Czy to ma być przestroga? Nie wiem, czy to ma być przestroga. W każdym bądź razie, jak opowiadałem, jak zacząłem tą przygodę, spotkał się film z wielkim entuzjazmem, tak dzisiaj chciałbym się podzielić pewnymi epizodami z mojego życia i doświadczeniami z rolnictwa, tak żebyście wiedzieli, czego się możecie spodziewać, ewentualnie jak już się tego nie dajcie, Panie Boże, będziecie spodziewać, wyjdzie Wam to w życiu, spotka Was to w życiu, to żebyście się nie poddawali i żebyście wiedzieli, że z takiej opresji można wyjść równie z obronną ręką, mało tego, odrodzić się trochę silniejszym, mocniejszym, e, takim podbudowanym i oprócz tego jeszcze trochę zbudować większe te gospodarstwo. Zaczynamy. Zatem, moi drodzy, mamy rok dwa tysiące dziesiąty. dziewiątego sierpnia w Szczecinku i w mojej okolicy, było sobota na niedzielę, w przeciągu dosłownie, nie wiem, kilku godzin spadło siedemdziesiąt siedem litrów na metr kwadratowy wody. Oprócz tego po deszcz zaczął padać w czwartek wieczorem i skończył w niedzielę wieczorem. Przez ten cały okres niektóre stacje takie nasze domowe, przydomowe pokazały od stu do stu dwudziestu, stu trzydziestu, a w niektórych przypadkach stu czterdziestu litrów wody na metr kwadratowy. I to była taka podobna sytuacja jak dzisiaj na tych e, Żuławach, gdzie chłopaki nie mogą zebrać. Rok, który w-, po prostu w mojej pamięci wyrył się i otarłem się naprawdę o bankructwo, gdyż poprzez ten opad nie zebrałem plonów prawie ze stu dwudziestu hektarów ziemi. No, wyobraźcie sobie. Łatwo się jest domyśleć, że te sto dwadzieścia hektarów, wtedy uprawiałem dwieście siedemdziesiąt, że te sto dwadzieścia hektarów, posłuchajcie, <laughs> Była, to był ten lepszy kawałek ziemi. Dzięki Bogu, że zdążyłem zebrać rzepak. Pamiętam, jak zdąży-, jak skosiłem rzepak. Do nocy kosiliśmy, do dwunastej, bo na radarze pokazywali niesamowite opady. Ja mówię do chłopaków trudno, to jeszcze wtedy inna ekipa pracowała, ja mówię trudno. Ja mówię, musimy to skosić, musimy stanąć na głowie, musimy to skosić i bo potem nie wiadomo, ja nawet nie przypuszczałem, że ja tam nie wjadę. Nie wiadomo, jak długo będziemy czekać. Moi drodzy, no skosiłem ten rzepak, sto dwadzieścia hektarów zostało najlepszej mojej ziemi. A co za tym idzie, no jeżeli dobra ziemia, to no niestety u nas jest takie podglebie, gdzie yy, woda nie przesiąka, górna warstwa to piasek, a no, no piasek taki glino, glino-piasek, przepuszczalna w miarę, ale gdzieś tam po osiemdziesięciu centymetrach zaczyna się biały ił i ten biały ił jest gdzieś w granicach półtora metra i w, dopiero potem znowu piasek, albo cały czas jest nawet na trzy metry głęboko glina i taką mam charakterystykę ziemi. I po prostu nie można było przeprowadzić żniw. Przyjechał do mnie kombajn Claas, pamiętam wtedy z dużego gospodarstwa. Mówi, dobra, damy radę. On przyjechał ten kombajn na gąsienicach. Mówi, nie, jeszcze nie było takiego pola, żebym nie wjechał, nie skosił, wszystko będzie pięknie. No i faktycznie wjechał na jedno pole, zaczął kosić. Po pewnym momencie wysypał raz, wysypał drugi. Mówię, o, to jesteśmy w domu, tam gdzieś przegrzebał. Jak zaczął siadać, słuchajcie, to potem pół wioski go wyciągało i jeszcze musieliśmy Marcelin, drugą wioskę, prosić, żeby przyjechali i wyciągnęli kombajn, bo tak się zakopał. Takie były doły, że niecki, gdzie wody więcej napadało, że nie mogliśmy go wyciągnąć. I takich hektarów, posłuchajcie, ja miałem. Nie szło, no może gdzieś tam można było jakieś wycinki tam po trzy cztery metry, pięć, dziesięć wjeżdżać, ale to, nie, to mijało się z sensem, bo, bo niestety no, przez dwa, przez cały dzień załóżmy skosiliśmy półtora hektara. Tych hektarów zostało sto dwadzieścia. Musiałem ją, musiałem te hektary, słuchajcie, stalerzować na przełomie grudnia i stycznia. Grudnia i stycznia, gdzie przyszedł mróz i dopiero wtedy mogłem podjąć to, żeby wjechać, stalerzować pomimo mrozu, zniszczyć to, co stało, z tego względu, że to już porosło i nie nadawało się do koszenia, a po prostu tak był gęsty łan zboża, że Ta woda też nie odparowywała i żeby można było wjechać na wiosnę, zrobić cokolwiek, trzeba by było się pozbyć tego, co na tym, na tej ziemi rośnie, a mogło, to możliwe by było dopiero w czerwcu, jak to wszystko odparuje. Więc zdecydowałem się na to. Połamałem w międzyczasie talerzówkę, no bo jak był mróz, no to dzięki Bogu, że był ten mróz. To, no ale zniszczyłem, wyszedłem, wyrównałem pola, wyszedłem na swoje, jeżeli chodzi o pracę. Wtedy wydałem wszystkie pieniądze, które przez lat dziesięć zaoszczędziłem na gospodarce, które udało mi się przychomikować, przyoszczędzić. Wszystkie włącznie zapożyczyłem się z kredytem, ale przepchnąłem. Przepchnąłem, posłuchajcie, i udało mi się, to było nie bardzo ciężko. To nie koniec. Mijają dwa lata, nadszedł rok dwa tysiące dwunasty, zapowiadał się całkiem normalnie. I zaczęliśmy żniwa. Mam przed domem taki kawałek, gdzie jest pięćdziesiąt hektarów. I wyobraźcie sobie, jak na tych pięćdziesięciu hektarach bizon jechał w tom i z powrotem, w tom i sypał, to jaka była wydajność wtedy? Wyobrażacie sobie? Nie wiem czym, nie wiem czym było spowodowane to, że wtedy moje zboża nie sypały. To jest po prostu koszmar. Podjąłem decyzję, że chyba wtedy posiałem rzepak jary, tak. Rzepak jary. Ten rzepak jary dał tam, nie wiem, tonę czy tonę dwieście, jak ta soja w ogóle nie sypał. Żadne zboża mi nie sypały. Kompletnie żadne, rozumiecie? Nic. Koniec września moja żona mówi: Rafciu, sprzedaj coś z magazynu, bo musimy popłacić rachunki. A ja mówię do niej: kochanie, ja już wszystko sprzedałem. Malutki przerywnik, żeby was nie zanudzić. Rzepaczysko sąsiadosa, a tutaj pszenica do melosa. Po soi, dzięki Bogu, że ja jej nie widzę. A rośnie tutaj, mam nadzieję, że rośnie i urośnie, chociaż widzę, że zobaczcie, co tu się dzieje. Ile wody pada, ja mam kukurydzę jeszcze w polu. Zobaczcie, co tu się dzieje. W sobotę została posiana pszenica. Mam nadzieję, że urośnie. No jeszcze dwa dni przed nami brzydka, brzydkiej pogody, potem będzie trochę słoneczko. Może nie zasklepi, może wyjdzie. Jest, widzę, na wierzchu posiana w miarę, tak jeszcze zobaczę, nie chcę się tu grzebać dzisiaj, ale jak, jak tylko pozwoli pogoda, wejdę po grzebie. Pszenica jest posiana, jak wspominałem, odmiana, a nie pamiętam jaka to była odmiana, musiałem popatrzeć, ale od Osadkowskiego dostaliśmy ją na próbę, żeby zobaczyć, jak sprawuje się w tych warunkach u nas tutaj północnych. Całe osiem i pół hektara, tam dalej jest jeszcze dwa i pół hektara, czy trzy i pół hektara. Całe osiem, to całe to pole osiem i pół hektara jest posiane pszenicą E, nie pamiętam, jak się nazywa ta pszenica. No i mamy dwa tysiące dwunasty rok. Żona mówi: Rafciu, sprzedaj. Rafciu <laughs> mówi, że żono, nie mam czego sprzedać. I dramat. Kredyty trzeba spłacać, dzieci chcą jeść, konto puste. No ale jakoś żeśmy sobie poradzili, słuchajcie. Poszliśmy do banku, powiedzieliśmy, o co chodzi. Dziękuję tu chwilę czoła, słuchajcie, Spółdzielczemu Bankowi Ludowemu w Okonku, który pomógł wygrzebać mi się na normalnych warunkach, nie na takich, wiecie, złodziejskich i bandyckich. Gdzieś tam wtedy nie było, wiecie, klęskowych kredytów, nie było, bo klęska nie przysługiwała, nie było, nie było zapomóg typu wymarznięcia, wymoknięcia i tak dalej. Nikt nie dawał trzech tysięcy do hektara. Trzeba było sobie radzić samemu. No i poradziliśmy sobie. No też wtedy jeszcze firma funkcjonowała w Okonku, która, e, którą prowadził mój kolega. Dalej funkcjonuje, nie w Okonku, w Lotyniu, dalej funkcjonuje, ale już w Okonku, e, którą prowadził mój kolega, też mi wtedy pomógł. E, dał mi to na, na następne żniwa i dzięki Bogu te następne żniwa były dobre i żeśmy to przetrwali. Było ciężko, naprawdę było ciężko. Przez trzy lata odbudowywaliśmy swoją pozycję w tym gospodarstwie i przez trzy lata mieliśmy naprawdę, naprawdę bardzo ciężko. Żadnych inwestycji w sprzęt, za, no to kurczę, musieliśmy spłacić tylko ziemię. E, dziwnym trafem nam się trafiły takie, takie, można powiedzieć, nie wiem, kary boskie. Jedno, <laughs> jedno po drugiej praktycznie, bo dziesiąty i dwunasty rok. W momencie, gdy wszyscy się rozwijali, no my się zwijaliśmy. No mało brakowało naprawdę. Po tym dwa tysiące dwunastym roku naprawdę brakowało mało, żebyśmy zawinęli rogala z tym całym gospodarstwem. Taka to oto była historia. I chciałbym to Wam powiedzieć, dlatego że uważam za bardzo ważne mówienie o tym, że komuś udaje się wyjść z niesamowicie wielkiego kryzysu. Bo wiecie, dzisiaj w dobie internetu, gdzie zbudowałem jedną firmę, drugą, trzecią, czwartą, piątą firmę, słuchajcie, milionowe obroty, co wy nie umiecie budować firm, nie umiecie zarabiać pieniędzy, to bardzo proste, dropshipping i tak dalej, i tak dalej. Mamy najwspanialsze czasy pod słońcem i w ogóle i nikt, każdy widzi tylko superlatywy, każdy widzi tylko szanse, każdy widzi tylko swoje, słuchajcie, swój punkt widzenia, sprzedać wam szkolenia, chociaż chciałem powiedzieć, że też się zapisałem na szkolenia na wielką integrację i jadę w styczniu do Kuby Midla pierwszy raz w życiu zobaczyć, o co kaman tam w ogóle, czy coś można z tego wywnioskować. Na pewno zdam, zdam relację yy, i na pewno, yy, i na pewno powiem, czy warto, ale wracając do tematu i do sedna, ale nikt nie pokazuje Jak ciężko jest wyjść z opresji. A co będzie, nikt nie mówi, jak zainwestowałeś pół swojego życia, jak zainwestowałeś pół, całe swoje życie zainwestowałeś, słuchajcie. Spotykasz na drodze ludzi, którzy nie rozumieją tego, że jest ci ciężko, yy, i co robić wtedy? No co wtedy, słuchajcie, należy robić? Poddać się czy walczyć? My z żoną żeśmy walczyli i dzięki Bogu, żeśmy walczyli, bo mamy to, co mamy. Najważniejszy morał, jaki wyciągnęliśmy z żoną w tym momencie, to jest wsparcie, które, którym siebie nawzajem obdarzyliśmy, bo bez wsparcia jakby pokazało się, słuchajcie, awantury, jakby pokazały się krzyki w domu, obarczanie się, no to nie dosyć, że nie byłoby biznesu, nie byłoby fajnego gospodarstwa, nie byłoby tego kanału, najprawdopodobniej nie byłoby tej rodziny, a jakby dalej się to wszystko pokończyło, potoczyło, to sam Pan Bóg tylko wie. Tak więc, moi kochani, podstawą dążenia i podstawą budowania jest spokój w domu. Bo jak nie masz tego spokoju w domu, jak przychodzisz do domu po krzyki, po obarczanie, po, po jakieś, nie wiem, pretensje, bo ty taki, bo ty taki, bo ty zły, bo to przez ciebie, to, to, to nie ma sensu. To, to nigdy w życiu nie, nie pójdzie, nie pójdzie niestety do przodu. I moi kochani, wiedzcie, że jak wam coś nie wychodzi, to nie jesteście sami. Naprawdę, w każdym gospodarstwie coś nie wychodzi. Nawet już w zorganizowanym, nawet już takim, który wydaje się nie do przewrócenia. Dzisiaj śledzę losy gospodarstwa, e, które jest naprawdę, naprawdę dobrze rozwinięte, jest mi bardzo dobrze znane, ale borykają się z problemami takimi, z którymi ja się borykałem dwadzieścia lat temu, nawet gorszymi, bo muszą, niestety nie mają wsparcia znikąd, nie mogą za bardzo wierzyć nikomu i muszą się uczyć na własnych błędach. A niestety dzisiaj błędy kosztują dużo więcej, kosztują i są dużo cięższe niż to było lat temu piętnaście. To jest prawda, bo mamy większe koszty w rolnictwie, mamy, mamy słuchajcie, większe koszty pracy, większe koszty produkcji, mamy większe obostrzenia i to wszystko naprawdę nie stwarza dobrego klimatu ani do inwestowania w rolnictwo, ani do, do inwestowania w jakąkolwiek branżę dzisiaj w Polsce i w Europie. Kochani, no nie jest tak, że w tym gospodarstwie jest tylko źle, no bo jeżeli my tak dzisiaj patrzymy przez pryzmat tego wszystkiego, co się dzieje, wy, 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 wywalamy błędy na wierzch, wyrzucamy, pokazujemy te błędy jako rolnicy, jako youtuberzy, no można powiedzieć, że youtuberzy, yy, to my nie robimy tego po to, żeby się żalić, żeby Żeby społeczeństwo myślało, Boże, tak to jest odbierane, bo ja to widzę w komentarzach. Boże, on to znowu się żali, znowu się nie opłaca. To nie o to chodzi, bo chodzi o to, żeby pokazać, że rolnictwo jest naprawdę ciężkim kawałkiem chleba. Ktoś powie, no tak, ale przedsiębiorstwo też jest ciężkim kawałkiem chleba. Oczywiście, że jest. Przedsiębiorstwo ma bardzo mocno utrudnione i bardzo złe warunki do funkcjonowania w naszym kraju. Bardzo, to jest w ogóle niepodważalne. Ale jaka jest różnica, taka podstawowa różnica między funkcjonowaniem gospodarstwa rolnego a yy, może to są dwie, dwie równoznaczne yy, różnice i problemy. A między gospodarstwem rolnym a przedsiębior- przedsiębiorstwem. To są fundamentalne dwa problemy, dwie różnice. Po pierwsze, takie, że w przedsiębiorstwie możesz sterować sobie cenami, szukać sam rynku zbytu, w rolnictwie tego nie możesz. Po drugie, jest takie, że jeżeli widzisz z miesiąca na miesiąc, że w, gospod- że w, rolni- że w przedsiębiorstwie coś nie wychodzi, to możesz podjąć i wdrożyć system naprawczy. Zmienić produkt, obniżyć cenę, wysłać więcej handlowców, rozmawiać ze swoimi odbiorcami. A w gospodarstwie rolnym, jak coś zepsujesz, jak coś spadnie złego z przysłowiowej taśmy, zły produkt, to możesz to naprawić dopiero za rok. Nic praktycznie nie możesz zrobić soi, która wzeszła źle i nie posypała. Już jej nie naprawisz, jej nie rozkrzewisz, nie dodasz jej na y, obsady. To jest po prostu stracony rok. To są dwie fundamentalne moim zdaniem różnice. Ale tak jak wspomniałem, nie jest tylko źle. Jeżeli będzie Was interesował odcinek, co było fajnego w tym gospodarstwie, a nawet jak nie będzie interesował, to zrobię. Ale jeżeli byście chcieli wiedzieć coś, co było takiego najfajniejszego w tym gospodarstwie, ewentualnie macie jakieś pytania, jakieś, słuchajcie, uwagi co do tego, jak trzeba takie coś rozgrywać, no dajcie znać w komentarzach. Dajcie też znać w komentarzach, czy podobał Wam się odcinek, czy takie serie też prowadzić. E, oprócz tego noszę się zamiarem otworzenia następnego kanału, gdzie chciałbym nazwać go Bananowe życie rolnika. No. I, o, moment, moment, czekajcie. Znaczy nie, nie wszyscy wiedzą, bo nie wszyscy mnie na TikToku, no, nie wszyscy mnie na TikToku, słuchajcie, śledzą. Jest coś takiego jak Bananowe życie rolnika. Nie, to nie jest kanał na razie, to jest jakby twór, który ja sobie w głowie wymyśliłem kilka miesięcy temu, żeby pokazać, jak, że rolnik to nie tylko o nuce, to nie tylko, słuchajcie, źle kojarzony dzisiaj, w, a to zamienimy. Jest dzisiaj źle kojarzony, słuchajcie, przez społeczeństwo. To nie są tylko gumofilce, to nie jest facet ubrany jak kiedyś, słuchajcie, wiecie, śmierdzący od świń, biegający za gnojem, tylko to jest inteligentny człowiek, który nierzadko pokończył bardzo renomowane albo znaczące uczelnie w Polsce, który potrafi liczyć, który potrafi obracać pieniądzem, który potrafi inwestować, który wyjeżdża, który się bawi, który czyta książki, który chodzi do teatru, który jeździ na wakacje, który uprawia sporty. To jest naprawdę, pomału się zrobiła kadra wykwalifikowana pracowników i pracodawców pod postacią rolnika. I ten kanał Bananowe Życie Rolnika, ten, który mam na głowie z takim właśnie znaczkiem, e, chciałbym otworzyć i chciałbym Was zaprosić już niedługo na pierwszy jakiś odcinek, ale muszę w głowie podskładać jeszcze jaki. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, słuchajcie ten mój kanał DomelosR siedemdziesiąt osiem. E, oglądajcie, śledźcie, piszcie w komentarzach e, zalecenia, e, jakie chcielibyście oglądnąć, e, prośby, wszystko, co chcecie zobaczyć, e, porady, wszystko, co chcecie zobaczyć na tym kanale, e, ja będę brał pod uwagę, będę patrzył, e, będę się do Was dostosowywał. Pamiętajcie, że też zawsze będę mówił prawdę i zawsze jak coś będę chciał Wam sprzedać albo zapłacą mi za to, że pokażę, to będziecie wiedzieli, że mi zapłacą, tak jak za tą pszenicę. Nie dali mi kasy, ale dali mi pszenicę, więc to też jest kupę szmalu, prawda? Eee, a czy będzie dobra? No mają takiego pecha, że powiem Wam prawdę, czy będzie dobra. Mam nadzieję, że pięknie wzejdzie. Jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Może teraz troszeczkę więcej będzie filmu, bo e, teraz kukurydza, to tamto, zobaczymy, może wjedzie jeszcze jeden w tym tygodniu. Ciao. A, jeszcze jest ta nowa funkcja, jaka? Podbijania, tak? Podbijania. Na dole ekranu jest podbijanie, słuchajcie, taka funkcja, to daje to, że ma ten mój film więcej zasięgu, kanał jest bardziej promowany. Nie zawracam Wam głowy. Dziękuję, że byliście. Ciao.